Sytuacji spotkanie z wojewodą, z przedstawicielami policji. Tak naprawdę co miało na celu? No bo nie możemy wyjść i powiedzieć, że na pewno nie będzie zamknięty stadion, jeżeli będzie taka sytuacja, ale jednak o czymś Państwo rozmawiali, jakieś tutaj może nie tyle decyzje zapadły, ale jednak jesteśmy bogatsi o pewną wiedzę.
Tak, znaczy spotkanie miało przede wszystkim na celu potwierdzenie wiedzy, jaką wszyscy posiadamy i podzielenie się nią nawzajem i wątpliwości, jakie mamy. Rzeczywiście na rzeczy, czy sprawy, które uległy zmianie w ostatnim okresie czasu, to jest zakaz sektorówek, który został narzucony tak naprawdę na terenie całej Polski. I druga kwestia to jest kwestia obecności kibiców, gości na meczach wyjazdowych. I tutaj sprawa jest troszeczkę bardziej złożona, bo ona zarówno dotyczy nas jako klubu, dotyczy policji, ale dotyczy także Ekstraklasy. Bo to Ekstraklasa w ostatnim czasie spotkała się z przedstawicielami stowarzyszeń wszystkich klubów i podjęto decyzję o powstaniu porozumienia, które mają podpisać stowarzyszenia, aby móc uczestniczyć w meczach wyjazdowych. Natomiast samo spotkanie z panem wojewodą miało tak naprawdę przebieg, można powiedzieć, było na dwie części, na część dyskusji, która nastąpiła na końcu, a wcześniej takiego raportowania wszystkich jednostek z przygotowania do nowego sezonu. I tak naprawdę potwierdzenia tej całej pracy, jaką wszyscy wykonaliśmy w ostatnich tygodniach.